Hej, z tej strony Akvez, a to oczywiście kolejny materiał na moim kanale. W dzisiejszym dniu znajdujemy się na serwerze CalmStory. Tak, a w dzisiejszym materiale chciałbym zaprezentować wam drobne aktualizacje, czyli taki przegląd aktualizacji, co się zmieniło w tym po prostu okresie czasu, co nowego, jakie rzeczy zostały poprawione, co zostało dane, więc to będzie taka seria bardziej poradnikowa, jeśli ktoś nie śledzi forum, więc tutaj połączymy po prostu nie tylko aktualizacje, w sensie te są wpisane pod F1, ale również na forum. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba, przypadnie wam do gustu, no i spodoba wam się ta seria nowa na moim kanale. Tak. I przepraszam, że w dzisiejszym dniu nie ma pozdrowień, ale jest to spowodowane tym, że po prostu nie miałem dostępu do tego drugiego komputera, bo coś po prostu odmawiał mi posłuszeństwa, dlatego po prostu nie byłem w stanie sprawdzić tych ników, a jak wiecie, gram na dwóch komputerach, w sensie na laptopie i na komputerze, więc wszystkie screenshoty, wszystkie rzeczy są na tamtym laptopie, a tutaj przychodzę po prostu, nagrywam, w sensie przenoszę się na ten główny mój komputer i nagrywam odcinki. Oczywiście jeszcze zanim zaczniemy cały materiał, chciałbym bardzo gorąco zaprosić was na moje social media. Tak, wiem, cały czas proszę, żebyście wbili na te social media, ale po prostu tam dużo łatwiej dotrzeć do was, dlatego myślę, że warto. Więc dlatego wbijajcie na moją grupkę na Facebooku, Wariaty Akvez'a, na fanpage'a oraz na serwer Discord.
Let's show 'em how we get down. I party like a rock star, look like a movie star, play like an all-star, fuck like a porn star.
Dobra, zaczniemy początkowo od aktualizacji, jakie dzieją się we frakcjach. Tak, jak widzicie, dodali po prostu taką kolczatkę. Tak, dodali kolczatkę do SAPD. No całkiem fajnie wygląda, taka po prostu zwykła kolczatka, tutaj nie ma co bardziej, kurczę, wiecie, rozwijać słów, tak, przybierać w słowach, no po prostu kolczatka. Chciałem podziękować oczywiście Dems Adepciakowi, który po prostu na chwilkę wbił na służbę, żeby mi to zademonstrować. Tak, więc wygląda to mniej więcej tak, zastosowanie no chyba każdy wie, jakie jest. Więc dobra. Kolejną rzeczą, którą po prostu dodali na serwer, jest tab. Jak widzicie, teraz po prostu piszę pod nickiem. W sensie jak mamy nick, pisze nam tak na taki dużo ciemniejszy, taki niejasnawy kolor. Na przykład tak jak u mnie SARS. Czyli teoretycznie ktoś by mógł powiedzieć, że jestem na służbie, tak naprawdę po prostu pokazuje, w jakiej frakcji jestem. Na przykład tak jak jest SAPD na służbie, po prostu świeci takim mocnym podświetleniem. Więc no dobra, lecimy do kolejnych aktualizacji. Dobra, teraz zademonstruję wam kolejną aktualizację, która pojawiła się na serwerze właśnie CalmStory. Tak, został dodany nowy spawn w San Fierro. Tak, jest teraz główny spawn, który został oczywiście wykonany przez Pyro, którego bardzo gorąco pozdrawiam. Jak widzicie, naprawdę odwalił kawał dobrej roboty. Spawn jest no super wymodelowany. Wydaje mi się, że po prostu ten spawn dodaje takiego klimatu, kurczę, właśnie temu serwerowi. Dzięki temu po prostu wszystko tak jakoś fajnie wygląda, niż taki, wiecie, podstawowy spawn wymapowany.
Wiecie, no tak w tym edytorze takim San Andreas. Jak widzicie tutaj Pyro dla Calm Story 2020, takie fajne logo, troszeczkę można powiedzieć, że zardzewiały, że taki ład, klimacik dodany. Oczywiście jest tutaj również parking podziemny. Tak, też wykonane tutaj są loga Calm Story, więc kamerki, całkiem fajnie to wygląda. Tutaj jeszcze znajdowało się gdzieś, a tutaj znajduje się również logo Pyro. W sensie takie graffiti bym powiedział, no w sumie tak, to jest graffiti. Tutaj puste, nie było, jeszcze gdzieś tutaj był jeden taki fajny napis. No poczekajcie, jeśli się nie mylę, znajduje się on teraz po mojej lewej stronie, tak. Lisa serduszko, aha, prawie wózek mnie zabił. No i tutaj jakieś takie graffiti, którego nie jestem w stanie rozczytać, coś tam RH, coś tam, coś tam, dobra, nieważne. Pójdziemy jeszcze sobie z tej strony, zobaczymy, bo już nie pamiętam, czy tutaj coś było dodane, czy nie. Ale naprawdę ich spawn jest całkiem, znaczy nie całkiem, tylko fajnie wykonany. Bardzo mi się podoba. No i tutaj jeszcze taka, wiecie, kwiatki, coś tam, zieleninka, te sprawy, więc całkiem fajnie to wygląda. No dobra, przechodzimy do kolejnej aktualizacji na serwerze Calm Story. W międzyczasie bardzo gorąco chciałbym zaprosić oczywiście na moje social media, tak, żebyście wbili oczywiście na grupę na Facebooku, czyli Wariaty Akvez'a, na serwer Discord oraz na fanpage, tak. I jeszcze takie ogłoszenie między aktualizacjami. Pojawi się konkurs na dniach, tak, z okazji 1500 subskrypcji, za które bardzo mega wam dziękuję. Więc pojawi się konkursik troszeczkę późno, bo już dobiliśmy 26 kolejnych subskrypcji, ale spokojnie, po prostu zbieram większą sumę pieniędzy, żeby, wiecie, przygotować coś naprawdę takiego mega, co wam się po prostu spodoba. A tak, i kupiłem sobie Alfę, nie wiem jak to się czyta, pierwszą na serwerze, tak, więc taki news. Dobra, lecimy z aktualizacjami. Dobra, znajdujemy się na ostatniej aktualizacji, którą chciałbym wam zademonstrować właśnie na serwerze CalmStory. Tak, ostatnią aktualizacją jest, którą dodali na serwer to, że właśnie dodali takie jakby progi, dzięki którym po prostu samochód nie przejedzie. Tak, było bardzo dużo reportów, że właśnie ktoś, kurczę, postanowił sobie tutaj wlecieć samochodem, staranować i wiecie, różne dziwne przypadki tutaj chodziły. Dlatego administracja Erkon postanowiła, że dodadzą taką mapę, tak, która po prostu utrudni no po prostu wjechanie tutaj, tak? Został dodany taki jakby parking, którego chyba wcześniej nie było tego parkingu, więc naprawdę no dzieje się na serwerze, jakieś cały czas są drobne aktualizacje. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. A, no i pojawi się na dniach odcinek z Suchym, tak, z liderem Safidi. Nagramy tak. Oprowadzanie po jego bazie, prowadzenie po jego bazie frakcji, tak, jego frakcji. No coś mniej więcej w ten deseń. Więc jeśli chcecie odcinek z Suchym, zostawcie łapkę w górę, bo naprawdę motywuje mnie to do nagrywania kolejnych materiałów. Zostawcie wiadomo suba, lajka, dołączcie na social media, bo to też dla mnie bardzo ważne. Dobra, już nie przedłużajmy tego zakończenia. Do kolejnych materiałów, cześć!